Zdobywanie klientów. Sprawa kluczowa w każdym rodzaju biznesu, bez względu na to, czy sprzedajemy produkty, czy zajmujemy się też usługami, właśnie usługami chociażby takimi jak tworzenie stron internetowych, czy pozycjonowanie stron, czy marketing internetowy. I tutaj wiele osób chciałoby zacząć swoją przygodę właśnie na własną rękę, z własną działalnością, szuka tego pomysłu na biznes, ma już umiejętności właśnie chociażby tak jak tworzenie stron internetowych, a jeśli nie ma, to zapraszam do mojego kursu WordPress, do najwyżej ocenianego kursu WordPress, link do niego w opisie tego filmu. Ma tę umiejętność, ale nie wie, jak ją po prostu skeszować, zmonetyzować, ponieważ nie wie, jak zdobyć właśnie tego pierwszego klienta. Bo no, ci pierwsi klienci może i są po rodzinie, po znajomych, ale już nie wiemy, jak docierać dalej, docierać do klientów, do obcych osób, które byłyby zainteresowane właśnie naszymi produktami, naszymi usługami. I w tym dzisiejszym materiale właśnie powiem Ci, jak zdobyć tego pierwszego klienta na Twoją stronę internetową. Więcej takich metod poznasz w moim kursie Jak zarabiać na tworzeniu stron internetowych, gdzie są metody zarówno online, jak i offline. Przeprowadzę Cię w tym kursie za rączkę, właśnie pokażę Ci, jak zbudować pewny i stabilny biznes polegający właśnie na tworzeniu stron internetowych. A dzisiaj właśnie troszkę podniosę kurtynę w górę i pokażę Ci, jak zdobyć tego pierwszego klienta na Twoją stronę internetową. Sposób, który działa w moim przypadku, jest to moja, no można powiedzieć, autorska metoda. Doszedłem do niej drogą dedukcji. Kto potrzebuje stron internetowych? Na to pytanie należy sobie zadać pytanie, kto najbardziej potrzebuje strony internetowej? Bo to, że wszyscy je potrzebujemy prowadząc biznesy, to myślę, że większość z nas się z tą tezą zgodzi. Natomiast kto potrzebuje ładnej, funkcjonalnej strony, która działa najbardziej? Takie pytanie sobie właśnie kiedyś zadałem i już odpowiadam. Potrzebują osoby, które wynajmują domy do wynajęcia, pokoje do wynajęcia, ośrodki wczasowe, czyli wszyscy ci, którzy związani są z tą branżą turystyczną. Wychodząc według tego klucza, mając mapę Polski przed oczami, wytypowałem sobie te miasta, powiedzmy kurorty, czyli Sopot, Zakopane, Międzyzdroje, Świnoujście, Mikołajki, Giżycko, Wąchock, te wszystkie miasta, gdzie po prostu nad morzem, w górach, na Mazurach, gdzie ludzie pokoje wynajmują i tam takim absolutnym właśnie must have'em jest posiadanie strony internetowej, tak? Firmy te oczywiście są na mapach Google, na Google Maps, jednakże jeśli chcielibyśmy się zgłębić w ich ofertę, no to posiadanie strony internetowej jest jak najbardziej wskazane i te firmy o tym wiedzą i tam i te strony internetowe posiadają. A jeśli nie posiadają, no to macie gotowca, do kogo macie zadzwonić, tak? Czyli wpisujecie sobie powiedzmy w wyszukiwarce Google noclegi Zakopane Wyskakuje Wam ta cała litania w Google Maps i tam jest taki mały znacznik, trasa, wyznacz trasę, zadzwoń, opinie i też jest taki znaczek strona. Jeśli tego znaczka strona nie ma, to znaczy, że dana miejscówka, która oferuje noclegi w Zakopanem, tej strony nie ma, więc macie obok telefon, dzwonicie i jest z dużym prawdopodobieństwem ta osoba, która odbierze telefon, będzie zainteresowana stroną internetową. A co jeśli dany pensjonat, dana osoba, która wynajmuje pokoje, już stronę internetową posiada? Nic straconego. Robicie to samo, wpisujecie noclegi Zakopane, klikacie na każdą stronę internetową, która Wam tam wyskoczy i sprawdzacie, jak ta strona po prostu wygląda. I gwarantuję Wam, że 70%, mówię to z doświadczenia, są to strony starodawne, archaiczne, nieresponsywne w zupełności, odbiegające od dzisiejszych standardów i też macie pewnego klienta, dzwoniąc właśnie do takiej osoby, która wynajmuje pokoje, że po prostu macie do niej kontakt ze strony internetowej, bo szukaliście noclegów w Zakopanem, ale równocześnie właśnie zajmujecie się tworzeniem stron internetowych zupełnie przypadkiem. No i widzicie, że na tej stronie nie dzieje się dobrze, strona jest po prostu brzydka i pytacie prosto z mostu, czy pani i pan nie byłaby zainteresowana właśnie zrobieniem od nowa strony internetowej. Metoda bardzo prosta i powiem Wam piekielnie skuteczna. Działa naprawdę bardzo dobrze, ma bardzo dużą konwersję i bardzo duży właśnie współczynnik. Polecam, metoda sprawdzona w bojach. Miejscowości, które możesz na mapie Polski wygooglować, jest naprawdę sporo. W samym Zakopanem przecież tych kwater jest, no jeśli nie kilkaset, to no kilkaset albo i więcej, może nawet powyżej 1000. Przecież tam każdy z tego tak naprawdę żyje, kto ma wolny kąt do wynajęcia, a miejscowości jest, tak jak mówiłem, bardzo dużo. To był tylko jeden z moich sposobów właśnie na pozyskiwanie klientów, na tworzenie stron internetowych. Jeśli chciałbyś poznać konkretne inne moje metody darmowe, w 100% darmowe, w opisie tego filmu znajdziesz link do mojego kursu Jak zarabiać na tworzeniu stron internetowych, gdzie blisko 4 godziny poświęciłem właśnie temu, jak zbudować pewny i stabilny biznes właśnie polegający na tworzeniu stron internetowych i w którym za rączkę właśnie poprowadzę Cię przez cały proces tworzenia tego biznesu. A bardzo ważną właśnie rzeczą w tym biznesie, no jeśli nie najważniejszą, jest właśnie skuteczne pozyskiwanie klientów na swoje usługi. Jeśli materiał podobał się, daj łapkę w górę, zostaw komentarz, zostaw subskrypcję, będzie mi niezmiernie miło, pomoże mi to dosięgać nowych odbiorców. To wszystko na dziś, trzymaj się, cześć!